Dajemy się na YouTube. O ja.
Jaki żal! Ej, jak ty ją zepsułeś, tą deskorolkę? Adrian. Adrian, jak ty ją zepsułeś?
Nie no, ten. Ona była tu rozkręcona, tu była trochę, że ona się tak ruszała.
I można ci było łatwo wyglądać.
No. Kupiłem sobie nową.
No, daleko nie jest. Bo jak on daleko nie zajedzie.
No, no. Na przednim się nie...
Prawdziwy skater.
<laughs> Tak, pójdę teraz. Zahamuj! Weź się tak naprawdę. Weź. Zresztą nawet małe dziecko tak potrafi. Nawet śledcze dziecko tak. Nawet ten gruby Adrian tak potrafi.
Paweł by się przydał Zika i Lutera.
No.
I tam by był jako Paweł, Zyk i Luther.
Ej, nie, patrz, Paweł i Luther. Albo Zik i Paweł.
Nie, Paweł i Zyk i Luther.
Paweł i Zik i...
Zyk i Luther i Paweł.
Nie. Zik i...
Paweł i Luther.
Nie, stop. Zik i Luther i...
Będą.
I jakaś gałgan.
Paweł.